No, cześć, witajcie moi mili na kolejnym odcinku. Przygotowałem zdrapki za 85 zł, mam 3 za piątkę, 3 za dyszkę i 2 za 20. Mam Crazy 8, ekstra pensję z siódemką i worek z kasą z numerem 48. Te za dyszkę to magnetyczne, neonowy bonus oraz morze kasy. A te za 20 to mega krzyżówka, w większości wydrapana, plus minus taki, że razem sobie zdrapiemy, jeżeli coś wpadnie, bo niestety nic się nie udało otworzyć. Na pierwszej krzyżówce nie ma nic, na drugiej jest jeden wyraz, na trzeciej są dwa wyrazy, na czwartej jeden i na piątej jeden. No i szybki milion. Numerek, jaki mi się udało wylosować, dziesiątka, to już chyba była, nie wiem, ostatnia czy przedostatnia zdrapka w punkcie. No, więc może ten milion czeka na mnie tutaj. <laughs> No to zaczynamy drapanko. No i od tej crazy sobie zaczniemy. Szukam oczywiście czego? Ósemki, tak jest. 4, 1, 7, 1, 6, 9, 4, 5, 2 i 3. No i zgodnie z przeczuciem będzie jak będzie na tych kolejnych odcinkach. <laughs> Dobrze, magnetyczne 5, szukamy piątki oczywiście, czyli też tak liczbowo. No tutaj oczywiście ósemki są, jakby nie mogła być zdrapka wcześniej. Ale taki żywot drapacza, że tak powiem. 3, 6, także na razie nic się nie trafia. No i zostają jeszcze no, miejsca, gdzie mogłaby być, ale niestety jej nie było. Także to na bok. Weźmy sobie co? Kolejną może zdrapkę za piątkę. O, ekstra pensja, numerek 7. 28, tutaj mamy jedynkę. Tutaj jest 12, a tutaj jest 29. Trójka, osiemnastka, także w pierwszym rzędzie nie było wygranych, może coś w drugim. O, i proszę bardzo, jest jedynka i jest nawet 28. Super. Kroi się dyszka. <laughs> 5 i 5, dokładnie tak, kontrolne powinno być E. I to się potwierdza, także jest 10 zł. Dobrze, przed nami teraz neonowy bonus. Szukamy worka bądź siódemki. Nuta, trefl, kier, wiśnie oraz banan. No i końcówka.
Cytryna i będzie coś na końcu? No niestety nie ma. Także się druga zdrapka za dyszkę nie spisała. A teraz sobie drapnijmy tą krzyżówkę. Litera D kolejna. To jest do zdrapania i jest tylko tu i tu. Kolejna litera to N. No to tak, to mamy, tu mamy. I tu skafander, ale nic się nie chce pojawić. I zostaje jeszcze I. Także Wojciech się tutaj poskładał, jakkolwiek to brzmi. I raczej to będzie wszystko. No, to jeszcze jest kulebiak. Także zostajemy z jednym wyrazem. Na tej pierwszej krzyżówce zobaczmy, jak w kolejnych. Litera W do dodrapania mamy tu liw piwo. I to tyle. Dolna krzyżówka. Tu jest prawo i Darwin. Przedostatnia to G. Szukamy G. Jest tomografię. I tyle. Na dole coś będzie? No nie. I ostatnia to N. I mamy Nestora. Tutaj mamy nerkę, ale nie ma pozostałych. No, także jeden wyraz jest. Czy tu się dołoży jakiś trzeci? Fajnie by było. No, tutaj mamy centurię, monarchię. No i to jest wszystko. Dobrze, teraz krzyżówka 4, 5. Do dodrapania jest litera R. Także zobaczmy. Eryk i tutaj mamy Ruszczyc. Także to wszystko. Lecimy na dół. R, N, R, O. Jest drugi wyraz. Bardzo ładnie. Tu mamy rum, ale nie ma litery M, więc to jest wszystko. Przedostatnia to W, czyli mamy pawiana, jest drugi wyraz tak samo. Tu mamy widmo, tu mamy owies BMW. Dobrze, teraz tu na dole litera W, czy coś dołoży? Nie dołoży, bo żadnej nie ma. Standardowo. I ostatnia F, szansa. Czy tu coś mamy? Tu nic nie mamy. I tutaj na dole jest F, ale no niestety nie ma. Czyli krzyżówka pusta. Jakie mamy litery? No ED. Także to na stronę przegraną. No i co? Zostają trzy ostatnie zdrapki. Worek z kasą, morze pieniędzy i szybki milion. No to zobaczmy. Na razie tylko dyszka, więc coś się passa kończy.
Oby tutaj jeszcze się coś zadziało. 39, 29, 42, 57 i 11. Także nic nie wpadło. Morze pieniędzy. Mamy 33, 13, 25, 55 i 38. No nic na razie. 18, 23, 53, 24, 54 nie ma. No już tak coraz mniej tych szans. 26, 48, 13. O, ale zaskoczenie na koniec. Lubię tak w tych ostatnich, że tak powiem, wydań zdrapek dawać te wygrane na koniec, nie? Tak przyuważyłem, że się trafiają. Dyszka. No i elegancko. Dobra, no elegancko. No jest dopiero 20 na 85, więc elegancko nie jest, ale fajnie, że coś tam w ogóle wpadło. Więc cała nadzieja w zdrapce szybki milion. Szukamy 21 zatem. No i w pierwszej grze nie ma. No to może w drugiej 53. Też niestety. No to gra trzecia 56. No i też nie widzę nic konkretnego. Gra czwarta 16. No niestety. I kończymy grą piątą. Czy trafi się 42? Trafi się 42. No, to znowu te końcówki ożyły, widzę, na dzisiejszym odcinku. Sprawdzamy. Numerek 10, szczęśliwy. Jak bardzo. Wow, ho, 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 ho. Moi drodzy, no co za wygrana, kurczę. Emocje do końca. Nie pamiętam kontrolnych. Litera H, o, chyba się faktycznie zgadza. No to pięknie się zadziało. No, także moi drodzy, kolejny zdrapkowy odcinek pozytywnie zaskoczył. 70 zł w zdrapce Szybki Milion, także to jest mój rekord. No może w tej edycji, no bo w Szybkim Milionie już chyba stówę miałem, a w tych zeszłych, ale jest ok. Tutaj mamy dyszkę w Morzu Pieniędzy i dyszkę w Ekstra Pensji, czyli 5 zł do przodu. No, także tak można drapać, byle do kolejnego odcinka. W czwartek się widzimy na miksie zdrapkowym. Premierka kolejnej zdrapki jest przesunięta na jakiś tam czas, nie wiem, w przyszłym tygodniu, więc na razie sobie podrapiemy to, co jest wydane. Także dziękuję za oglądanie. Do następnego.